Pierw.
Dwa plus dwa.
Sześć.
Fedor Černych. Witam.
Andrzej Trubeha. Witam.
Ale on nie Andrzej, on Andrzej.
Andrucha.
Wymyślił sobie, że on jest Andrzej, co?
Pasza Biceps. Wiesz, ty jest Pasza Biceps?
Nie mam pojęcia.
No wiesz.
Co ty chcesz? To nie. Dawaj.
Dobrze, panowie, witamy Was w kolejnym odcinku naszego quizu Ile wiesz? To jest quiz pokojowy z Jaga Belek dwa tysiące dwadzieścia dwa. Zasady nie wiem, czy znacie, być może znacie. Jeżeli nawet znacie, i tak Wam je przypomnę. Mamy pięć kategorii. Wy wybieracie sobie nawzajem po jednej kategorii i wybieracie pytania od jednego do pięciu. Nie możecie zadawać dwóch pytań z tej samej kategorii. A, te, a kategorie mamy następujące. Piłka nożna, historia, geografia, wiedza ogólna, a także film i kino.
Geografia.
Żeby wyłonić tego, kto jako pierwszy będzie wskazywał rywalowi kategorię, zagrajmy w kamień, papier, nożyce.
Ale nie grałem w to nigdy. Jak się w to gra?
To się nauczysz. No to Fiedzia, wytłumacz koledze.
<laughs> Raz, dwa, trzy.
Zaczyna Andrzej. Andrzej, proszę bardzo, wskaż yy, Fedorowi kategorię.
Fiedzia, to dam ci taką łatwiejszą kategorię. Piłka nożna.
Może być trudno.
Piłka nożna, dobrze.
<laughs>
To prosimy jeszcze o numer pytania od jednego do pięciu.
Osiem. <laughs> Trzy.
Trzy. Dobrze. Których z tych piłkarzy nigdy nie wygrał Ligi Mistrzów? A. Henrik Larsson. B. Ronaldinho. C. Zlatan Ibrahimowicz. Czy D. Tomasz Kuszczak?
No, aż teraz głupi będę. Co? Nie no, Larsson mógł wygrać z Barsą. Zlatan dużo z kim mógł wygrać. Kto tam jeszcze był?
Ronaldinho i Tomasz Kuszczak.
Ronaldinho na pewno miał. Tomasz Kuszczak. <laughs> Przepraszam, tylko nie wiem. Nie wiem.
Taka jest twoja odpowiedź, tak?
A?
Taka jest twoja odpowiedź, czy...
Nie, ja nie wiem. E... No tak, no przepraszam.
Kto to jest? Bramkarz w Manchesterze United. Bronił.
A aż ten, który grał, czy ogólnie w drużynie były, mógł, mógł wygrać normalnie?
No, powiedzmy, że był w drużynie i coś tam od czasu do czasu zagrał.
No to albo Larsson, albo ten. No to okej.
<laughs> Strzelaj.
Nie no, dawaj z całym szacunkiem zostawimy Polaka. Larsson.
Larsson.
Już widzę, że...
Powiem tak, dobra nacja, zły wybór. Zlatan Ibrahimowicz. Nigdy nie
No?
O kurde.
wygrał Ligi Mistrzów.
No widzisz.
Tak, tak więc nigdy.
To nie wiedziałem.
Co się...
Zawsze było tak, że jak był na przykład w Interze, to wygrywała Barcelona. Jak poszedł do Barcelony, wygrał Inter.
Aha.
I tak na zmianę. Tak więc, tak więc Zlatan nigdy nie wygrał Ligi Mistrzów.
No dobra, no. To nieźle.
Jedyne europejskie trofeum, jakie zdobył, to Liga Europy z Manchesterem United w dwa tysiące
Ale też bym tego nie wiedział.
No fajnie.
Też bym to nie było
osiemnastym roku.
Ciężko.
szans.
Yy, Fiedzia?
To, to samo, niech piłka nożna będzie. Pytanie numer cztery, niech będzie.
Cztery. Uwaga, uwaga. Który litewski piłkarz jako jedyny wygrał piłkarską Ligę Mistrzów?
O.
A.
Oho!
Tomas Danilewicius.
Ty wiesz?
B.
No.
Marius Stankewicius. C. Edgaras Jankauskas. Czy D. Valdas Ivanauskas?
Myślałem, że ja ostatni będę.
Iwanowskas. Coś mi kurde. Yy, że wygrał, tak?
Wygrał, tak. Jako jedyny w całej historii litewskiego futbolu.
Litwin w całej historii.
Fiedzia, znasz odpowiedź?
Oczywiście.
Okej.
Fedzia, to, to był Iwanowskas? <laughs> Kurde, no nie wiem, no szczerze nie wiem, to będzie czysty strzał to będzie.
Jak, jak, nie odpo- nie, jak nie odpowiesz, no to w kadrze u mnie na pewno nie zagrasz.
<laughs>
Jeszcze chciałem ci ten paszport dać, ale...
Kurde, no niech będzie odpowiedź Iwanowskas.
Albo nie.
Źle. Edgaras Jankauskas, F C Porto, dwa tysiące czwarty
Jankauskas.
Jankauskas.
rok.
Okej.
No, z Mourinho wygrał.
Tak.
I Ligę Europy jeszcze.
Tak.
Rok przed.
Tak, zgadza się.
Nie no, nie było żadnych szans, żebym, żebym znał odpowiedź.
Nie wiem też, czy Fiedzia pamiętasz, jak w Porto grało z Polonią Warszawa, wygrało sześć zero, to tam Ivanauskas takiego fajnego gola.
Mm.
Dobrze, że ten, że...
Znaczy, Jankauskas, przepraszam, takiego właśnie gola, piętką strzelił tam.
Jankauskas, no.
Dobrze, że do Fiedzi nie poszło to pytanie.
No kurczę, mogło być, no to...
<laughs> By miał za łatwo.
No, tak wyszło. Dobrze, na razie mamy po pierwszej serii pytań zero zero.
A ktoś zero zero skończył?
Nie, no zawsze...
<laughs> Tutaj mo
Możemy być pierwszymi.
Zawsze, zawsze jednak się udawało.
może być.
Dobrze, jedziemy dalej. Andrzej, proszę, wybieraj kategorię Fedorowi.
Ostatnio dużo ćwiczyliśmy kontynenty, to Fiedzia, geografia.
Geografia, w porządku. jeden, pięć.
Jeden.
jeden. Pierwszym pod względem wielkości oceanem na Ziemi jest A. Ocean Indyjski, B. Ocean Atlantycki, C. Ocean Arktyczny, czy D. Ocean Spokojny, zwany również Pacyfikiem.
Ostatni.
Tu, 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 tu. Brawo, brawo Fedor.
Jest jeden, wszystko nie na zero, najważniejsze.
Brawo, Fiedzia.
To lecimy, lecimy z tym koksem dalej.
Zawsze jest honorowy punkt. Dobrze, od dwa do pięciu.
O.
A ty jeden? Mówisz?
No tak, było jeden.
No ale ja wybrałem pierwszy.
A, okej. Coś ty, ty ciebie z tymi czwartymi nie idziesz.
<laughs> Nie.
Cztery.
Cztery, dobrze. Stolica Chin to A. Pekin, B. Kanton, C. Szanghaj czy D. Hongkong?
Pekin.
Brawo! Tu, tu,
Mamy
No, no to
tu.
to!
gratuluję wszystko
Jest!
Mamy zatem szybka konterka,
teraz jest.
Szybka konterka, tak jest.
jest jeden do jednego.
Czemu cztery? A co było?
Dobrze, czas, czas na kolejne, yy, czas na kolejną kategorię.
Cztery!
Andrzej, jest tak, historia, film, kino i wiedza ogólna.
Wiedza ogólna, Fiedzio.
Wiedza ogólna.
Co to jest?
Że w- o wszystkim.
O wszystkim. To może być wszystko.
A, okej. Nawet litewski piłkarz, który wygrał Ligę Europy.
<laughs> Trzy.
Na przykład. Trzy. Uwaga. Twierdz- twierdzenie dotyczące trójkąta prostokątnego, <laughs> że a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat to twierdzenie A. Archimedesa, B. Euklidesa, C. Talesa czy D. Pitagorasa.
Ostatni.
Brawo! Tu,
Kurde,
No, bo, bo jest
tu, tu, tu,
nie.
ruskie powiedzenie, że zrozumiała matematyka i że Pifagor jest.
tu.
U nas Pifagor.
Tak.
Brawo, Fiedzia.
Zgadza się. Zatem jest dwa do jednego dla Fedora. Fiedzia?
No to co?
To samo, tak?
Nie możesz tych samych
Tak, i, i ten.
jeden pięć, no oczywiście poza trzy.
dawać.
Cztery.
cztery?
Cztery.
Dobrze. Który z prezydentów Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej piastował urząd w czasie wojny secesyjnej? Czy był to A. Abraham Lincoln, B. Ulysses Grant, C. Thomas Jefferson, czy D. George Washington?
Jefferson.
Boo!
Kurde, Lincoln. Tak?
Abraham Lincoln.
Nie, no to była moja pierwsza odpowiedź.
Nie, myślałem, że on ten samochody wymyślił, nawet nie prezes.
Kurde.
Nie, nie, nie.
Ja żartuję.
On... No, wyszło jak wyszło.
Kurde.
Fiedzia wysuwa się na prowadzenie po trzech kategoriach, ale to jeszcze nie koniec emocji, bo przed nami jeszcze dwie kategorie.
Brawo, Fiedzia.
Film i kino czy historia? Andrzeju, co wybierasz swojemu adwersarzowi?
Nie będę cię męczył historią, Fiedzia. Film.
To na koniec, nie?
Film, tak? Okej. Dobrze. jeden pięć. Słucham propozycji.
Cztery.
Cztery. Kto jest reżyserem takich filmów jak Mechaniczna Pomarańcza, Oczy szeroko zamknięte czy Odyseja Kosmiczna dwa tysiące jeden?
<laughs> Zablokował ruch.
Tim Burton, to jest odpowiedź A, B.
Nie żadnego.
Stanley Kubrick, odpowiedź C. David Lynch, czy odpowiedź D. Ingmar Bergman?
Żadnego filmu nie znam tego. Ja nawet ja i reżyserów, ja, ja nikogo nie znam z reżyserów.
I reżysera też nie. I reżysera też nie.
Okej.
Tak.
Nie możesz trafić Fiedzia teraz, nie możesz.
Daj. A, niech będzie i tyle, no.
No niestety
Jest.
B.
pudło.
Nic.
Prawidłowa odpowiedź to jest odpowiedź B. Stanley Kubrick.
Stanley.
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 Nie kojarzysz go?
W Rakowie teraz.
Fedor, proszę bardzo, wybieraj kategorię. Czy będzie ta sama, czy jakaś jednak przerzucisz na historię?
Nie, nie, nie.
Nie.
To samo.
Kino.
Dobrze.
Kino, tak?
Tak.
To niech będzie dwa.
Dwa. Uwaga. Jakiego koloru była pigułka, na którą zdecydował się Neo w trylogii Matrix?
Aj, pierdolę.
Ja nie
No, a ja
A.
pamiętam.
pamiętam.
Zielona, B. Żółta, C. Niebieska czy D. Czerwona?
Albo na pewno albo czerwona, albo niebieska. Kurde.
Nie, no to, to takie pytanie, no nie, no to jak to możliwe? Ja dostaję reżyserów jakich...
Ale kiedy, kiedy, ja nie, nie pamiętam, wiesz?
Ja wiem jaka. No.
Ja nie pamiętam, kiedy oglądałem tego Matrixa. Niebieska.
Wiedzia?
No.
Tak?
Niebieska?
Niebieska.
Nie.
Nie?
Czerwona.
<laughs> Da, dobrze, ja ciebie skręciłem, widzisz?
<laughs> No.
Tak, bo ja myśli posyłałem ci w głowę, że niebieska, że wierzę w to, wiesz?
No. Kurde.
Tak jest.
Czerwona. Na czerwoną zdecydował się.
To tylko remis może być. Czerwona?
A zatem cały czas
Głupio. Po co mi
Czyli
Fedor na
czerwony?
też byś źle odpowiedział.
prowadzeniu.
No. Ja bym od razu niebieska, nawet by, bez pytań bym powiedział.
No. Kurde.
Czyli Fedor na prowadzeniu dwa do jednego.
No, ostatnie pytanie.
Ostatnie pytanie, no.
Ostatnia pytania.
To ty lubisz historię.
Historia.
Tylko jak polski, no to koniec. Ja już po mnie jest.
Dobrze, Andrzej, wybieraj kategorię.
A ja też nie.
Znaczy pytanie, przepraszam.
Jeden. Jeden.
Jeden. Uwaga. Po przekroczeniu której rzeki Juliusz Cezar wygłosił słynną sentencję kości zostały rzucone? A. Pad. B. Rubikon. C. Wisła. Czy D. Wołga?
No, na Wołgie oni chyba nie byli.
No skąd wiesz?
Później... A? No to, to Rosja.
Skąd wiesz? No może tak pobiegli tamtędy.
Nie. Co tam jeszcze było?
Jeszcze raz powtórzę.
Wisła.
A. Pad. B. Rubikon.
No, Wisła chyba nie.
C. Wisła. Czy D. Wołga?
No strzelam. Pad. Nie?
Rubikon.
Ja.
Bo myślałem pad, to Wołga.
Nawet jest takie powiedzenie, przekroczyć Rubikon.
A to nie słyszałem nawet.
Ja po polsku nic nie znam.
<laughs> To jest szansa jeszcze.
Musiało być w języku ro...
Przekroczyć Rubikon, czyli już generalnie nie mieć, nie, nie mieć opcji odwrotu.
Okej.
Czyli, że...
A co jak jest e, remis, to jest jakaś dogrywka?
Tak, tak.
Tak?
To wtedy wybieracie sobie kategorię, ale wtedy to już...
Czyli ostatnia szansa. A, okej.
Już jak chcesz.
Dobrze. Fiedzia, wskazuj Andrzejowi.
On mnie pierwszy tak dał.
Pytanko.
Pierwsze wolne?
Pierwsze wolno? On mnie pierwszy dał, czy nie?
Nie, tak, no czyli od dwa, od dwa, pięć.
Tak.
Cztery.
Cztery. Uwaga.
Ale ostatnia czwórka dobrze poszła.
Jak nazywał się pierwszy król Polski? A. Bolesław Chrobry. B. Bolesław Śmiały. C. Bolesław Krzywousty. Czy D. Mieszko Pierwszy?
Mieszko pierwszy chyba nie był. Bolesław Chrobry.
Brawo.
Tak? Tak!
Czyli akcja z dziewięć...
Wracamy!
Akcja z dziewięćdziesiątej minuty.
No jak tak można, że on...
Wracamy!
On dostaje pytania, wszystko gdzie, wszystko.
Dziewięćdziesiąta plus dwa.
No nie no, żartuję z tymi pigułkami, bym się też...
<laughs>
Dobrze, panowie, to teraz zasady są takie.
Jaki był pewny.
Wybieracie kategorię sobie nawzajem, a ja zadaję wam pierwsze wolne pytanie, ale już bez podpowiedzi.
Dobra.
Czyli, jak to się mówi, seria
No dawaj.
Trzeba dobrze wybrać.
rzutów karnych. Chyba że będzie z podpowiedziami, no to wtedy...
Dawaj teraz znów, kto zaczyna, to do, dograć.
Dobra, kto zaczyna? Ok, zagramy.
Tak.
Kur...
<laughs> Dobrze, Fiedzia, wskazuj Andrzejowi kategorię.
Nie.
Muszę historię zna.
<laughs> Nie, nie.
Obo nie Polska. Okej, historia niech będzie.
Historia. Która rewolucja rozpoczęła się od zburzenia Bastylii? A. Francuska. B. Październikowa. C. Listopadowa. Czy D. Pomarańczowa?
To jest chyba jedna odpowiedź tylko. Francuska.
Bardzo dobrze.
Tak! Nie no, tak naprawdę był czysty strzał.
Przegrałem. No to Basilia już Francja.
Dobrze.
No tak, to, to...
Andrzej, wskazuj Fedorowi.
Fiedzia. Film.
Film.
Jest.
Pierwsza.
Kurde.
Pierwsza wolna.
<laughs>
Okej. Jaka słynna, autentyczna postać występuje w filmie Gladiator? Czyli autentyczna, która była kiedyś, żyła w historii. A. Neron. B. Juliusz Cezar. C. Wespazjan. Czy D. Marek Aureliusz?
Marek Aureliusz.
Bardzo dobrze.
Brawo, Fiedzia.
To mój ulubiony film, o czym my gadamy.
Brawo.
Myślałem, że kurczę, to dzieci ludzi.
<laughs>
Okej, w porządku. Fiedzia, wskazuj kategorię Andrzejowi.
Historia. <laughs> Nie, okej, historia nie.
Historia. Nie no dobrze, no historia może być historia, nie ma problemu.
Dobiję cię tam.
Dobija mnie, no.
Ehm, w porządku. Które mocarstwo doprowadziło do upadku Konstantynopola? A.
No kur...
Cesarstwo Niemieckie. B. Królestwo Wenecji. C. Imperium Osmańskie. Czy D. Monarchia Brytyjska?
Konstantynopol.
Niemieckie.
Hmm.
Źle.
Osmańska, nie?
Brawo.
Kur... Dobra. Pójdziemy w to samo.
To, to ja akurat wiedziałem.
Czyli historia?
Historia.
A to nie ma już pytań.
Nie no jak?
Nie, no jest jeszcze jedno.
Co ty robisz? Daj, daj piłkę nożną chociaż.
Jeszcze jedno, dobra. Uwaga, uwaga! Zobaczymy, jak Fiedzia zna historię.
Nie. A litewska teraz powie. <laughs> Teraz nie.
Uwaga! W tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym roku wielki książę litewski został koronowany królem Polski.
O!
Czym rozpoczął dynastię Jagiellonów? Jak na imię miał ów władca?
Kto? On? Jak to imię?
Tak, tak.
Tak, tak. A. Witold, B. Władysław, C. Kazimierz, czy D. Jarosław?
Mi wstyd, naprawdę. Dobrze, na Litwie tego nie będę pokazywał. E, jak jeszcze raz imiona?
Witold A. B.
Witek.
Władysław, C. Kazimierz, czy D. Jarosław?
Nie, nie pomogę. <laughs> Strzał.
Mi bardzo podoba się imię Witold.
Witold? A to był jego brat.
Tak.
<laughs>
<laughs> Widzisz, niedaleko.
Władysław.
Władimir.
Ja.
Oj.
Władysław Jagiełło.
Wladzik! Wladzik!
Władysław Jagiełło, tak się nazywał ów król. A jednocześnie, no gramy dalej, tylko że
No i co, gramy dalej, tak?
Litwin Władysław?
skończyły już się pytania z historii.
Litwin Władysław.
Nie ma takiego imienia na Litwie.
No ale tak się nazywa, Władysław Jagiełło, no.
Ja to...
Władysław.
On też jakoś się podszywał pod Litwina, jak ty pod Polaka, nie?
No. <laughs>
Ten... Co tam u nas, jakie jeszcze filmy, co jeszcze?
Yy, masz tak, film, wiedza ogólna, piłka nożna, geografia.
Geografia.
Jak film będzie.
Film, tak?
Nie.
Okej. Proszę bardzo.
Ci chciałem dać łatwą.
Kto i w jakim filmie wygłasza słynne i często do dziś cytowane zdanie You're talking to me? A. Jean Reno w Leonie Zawodowcu. B. Marlon Brando w Ojcu Chrzestnym. C. Al Pacino w Człowieku z blizną. Czy D. Robert De Niro w Taksówkarzu.
W, taksówka, w taksówkarzu ten. Tak?
Dobrze.
Dobrze. Tak, mamy to!
Dobrzenka.
Dobrzynka. <clears throat> Dobra, damy Fiedzie piłkę nożną.
Piłka nożna, spać nie można. Dobra.
I tu, i tu przegram, najgorsze.
Najgorsze. I tu przegrasz.
W porządku.
Jedziemy.
Okej. Piłka nożna. W ilu meczach Piotr Nowak pełnił funkcję <laughs> kapitana reprezentacji Polski?
O Litwie coś.
Fiedzio, wiesz, teraz walczysz. Walczysz teraz.
No uwaga, trener będzie to oglądał. A. W dwóch, B. W pięciu, C. W siedmiu, czy D. W dziewiętnastu?
Nie no, musisz, Fiedzio.
Co musisz? Nie no, jedno zdjęcie widziałem za paską.
On nie ma odpowiedzi jeden.
A?
Nie ma odpowiedzi jeden.
No ja wiem.
Nie no, nie ma szans.
Nie, było, nie było, pięć.
Brrr. W siedmiu meczach.
Dziękuję.
W siedmiu meczach, a zatem, a zatem zwycięzcą naszej zabawy dzisiaj został Andrzej Trubeha.
Trenerze, słyszał trener? Mamy to! Dzięki, Fiedzia.
Gratuluję. Jesteś bardzo mądrym człowiekiem.
Fajna zabawa. <laughs>
Ale wstyd, co?
Fiedzia, nie martw się, wyłączymy tak, żeby to pytanie o Jagielle nie pojawiło się na Litwie, tak więc wiesz, na, na luzaku.
Zdarza się, Fiedzia, zdarza się. Zdarza się. Zdarza się, Fiedzia.
Niemożliwe, no nic.
Następnym razem wygrasz.
Ja już nie będę grał w te gierki. Kończy się mi kontrakt z JagaTV już.
<laughs> Po tym odcinku.
No. No już ten familiadę przegrałem ostatnio, z tobą przegrałem, to już nie ma co robić.
No.
Dobra, dzięki, że...
Dzięki.
Dziękujemy bardzo za oglądanie.
I przepraszam, że oglądaliście to.
<laughs>